Dzisiaj oglądamy. Siedzę bez trochę mi zimno, jestem po wykąpaniu już. Oglądamy, to było, sorry, że nie nagrałem tego, ale oglądamy tego sezon pierwszy, odcinek 22, Wróg Stasia, Dragon Ball X. Zapraszam.
W dzisiejszym odcinku wróg Stasia powraca. Nie ma teraz kto zająć Goku bez jednej ręki. Stasia. Goku. Dobra, muszę kogoś znaleźć, żeby ich zajęli. Nie za silny i nie za słaby. Najlepiej, żeby był za światów. Mam. Mam. Idź pokonaj Stasia, Goku bez jednej ręki i Goku. Stasia? Grrr. A ja sobie na nim popracuję. Dzisiaj walczę sam. Dam sobie z nim radę. Grrr. Słabek zawsze. Jeszcze raz. Grrr. A na pożegnanie
Szanuję. Naprawdę dziękuję. Miło mi. Naprawdę kocham. To jest najlepsza scena z... To jest najlepszy odcinek z... Ten 22 jest najlepszy nawet od wszystkich innych. Lecimy.
Stasia?
Raz.
Grrr. A ja sobie na nim popracuję.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Dzisiaj walczę sam. Dam sobie z nim radę. Grrr. Słabek zawsze. Jeszcze raz.
Raz.
Grrr. A na pożegnanie moja ostateczna technika.
Mamy. Mamy?
Muszę zabrać dużo ki. Grrr. Kame, hame,
Ej, zgadłem! Chciałem powiedzieć, że domena szybkości, ale zgadłem.
K. Jeszcze żyjesz? Tak. Ojej. Coś jest dziwnego. Też to czujesz? Tak. Już powinien dawno leżeć, ale jeszcze się trzyma. Nawet Stasiu użył ostatecznej techniki i nadal stoi. Nie wiem, jak ten mutant to robi. Nie wiem, czy to w ogóle jest mutant.
To w ogóle nie jest
Przepraszamy, uciekł nam z zaświatów. Okej, czyli z nim wygrałem, czy nie? Wygrałeś z nim. Bo dawno by już leżał po twoich ciosach. O, to fajnie. Wreszcie mi się udało. Mój największy plan. Idź pokonaj Goku, Stasia i Goku bez jednej ręki. Dobrze. Kim ty jesteś? Co ty robisz?
Błagam. Wiecie co, wiecie, jakie jest moje marzenie? Teraz powiem tak naprawdę. Moim marzeniem jest, żeby być w zaświatach, zginąć, ale jak zginę, to żeby był jeden odcinek, gdzie ja będzie trochę więcej, bo tam na przykład zapytacie, gdzie jest Staś? I taki lektor mówi, tymczasem u Stasia. Na przykład ja biegnę na przykład gdzieś, nie wiem, do na przykład kogokolwiek, się z nim spotkam w niebie i zaczynam ostry trening i moje moce są wzmocnione przynajmniej o 10%, o 1%, nie, o 3% mam silniejszy jestem, bo po prostu o 20% jestem silniejszy, bo moje 20% jest słabsze i to by było super. Córka jedzenia przyszło mi. I co powiedzieli smacznego? Dziękuję. Ja to teraz mówcie. <laughs> Żartuję. Dobra. Zakończając. Ze świata trenować ostro o 20-10%, żeby być trochę silniejszym. Jakby wskrzeszą. Przykład, że Kaioshi mnie trenuje. Albo ktoś po prostu mnie trenuje i po prostu pompa, nie? Kebaba jem. Znaczy, to nie jest kebab, ale tak smakuje. Ja tak mięsko.
Walcz ze mną. Jestem bardzo potężny. Mam nadzieję, że na pewno jesteś mocny. Zapewniam.
No, potężny jest chyba. Wydaje mi się. Przepraszam, że jem, ale naprawdę jestem głodny. A z Dragon Ballem X byłem na rowerach, no i nie wiem, co my tu siedliśmy, ale wiadomo, jedzenie no smacznego. No i to jest jedzenie króla. Przechodzimy do odcinka.
O, co jest grane? Jakoś ci się wyrwałem. A masz! No dobra, już go pokonałem. Pora na ostatniego. Myślałeś, że nic nie robiłem w tym czasie? A masz! Nie mam już siły na żaden atak.
Brawo.
Chodź tutaj.
To jest ten sład.
Teraz czas cię wykończyć.
Już po tobie. Proszę, przebądź obłączku Kinto. Obłączku Kinto, proszę, przyleć jeszcze po Stasia i po Goku bez jednej ręki. O, już dłużej nie dam rady utrzymać przytomności.
Bez słowa spadłem.
No to mi wszyscy uciekli. No trudno, nie znajdę ich. Muszę pójść do mojego stwórcy, który mnie zbudował. Niestety mi uciekli. Nic się nie stało. Złapię ich kolejnym razem.
No. Zapisz się za nigdy. Nie poddamy się. Będziemy walczyć aż do ostatniego tchu. Chwila. Jakbyście mnie lepiej słyszeli. Będziemy walczyć do ostatniego tchu. Tchu. Ostatniego wydechu. Więc nie poddamy się. Nie ma bata. Choć teraz się poddaliśmy, dalej gardę mamy. Dobra, to jest niemiłe, że tak gadam z wami. Zamykam się już.
Co to było? Kim on był? I czemu był aż tak potężny? Jak twórca portali będzie ich takich więcej budował, to na pewno nie damy sobie rady. Musimy sobie dać z nimi radę, bo inaczej ta planeta może wybuchnąć. Albo gorzej, cały wszechświat. Co to było? Gdzie jest Goku bez jednej ręki? Czuję jego ki. Pewnie trenuje, idę razem z nim. Wow, co się stało i gdzie ja jestem? Najważniejsze, że z dala od tego robota. Dobra,
Zgadzam się z tym Stasiem, który jest tutaj, czyli ze mną. Zgadzam się. W 100%. Co?
czuję ich ki, może tam lepiej pójdę. Co on robi? Chce dać całe swoje ki w jeden atak. Że jak będzie walka z tym robotem, to żeby mógł go szybko zaatakować.
O!
Żeby go szybko pokonać. To dobra.
Tymczasem u niego.
Dobra, udało się.
On ma chrypkę.
Ale to zabiera bardzo dużo energii.
<laughs> Serio ma chrypkę.
No w sumie, jakbym się mógł spodziewać. Dobra, kolej teraz Goku. Drogiego mnie. No wiem. W kolejnym odcinku kolejna walka z potężnym robotem.
No i co klikłem?
To jest tylko
Nie sugeruję nic, ale...
Najlepszy to był odcinek. Moja ocenka 10 na 10 829. Nie wiem, czy taka w ogóle jest liczba razy nas na milion, na miliard. Dobra, to jest mega ulubiony mój odcinek. To jest jedyne, które mi się mega, ale tak naprawdę, o, tak, no tak, nie, już nie wiem, jak to określić, to jest najlepszy odcinek. Więc co, no widzimy się w następnym odcinku. Elo i cześć. Siemanko, to jestem Staś, a my dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem. Ha. Kolejny odcinek. No. A więc, no, jestem w kurce. A więc, no. Bo teraz wychodzę, ale zrobię teraz dla was wyjątek i obejrzymy Kaisen 0, 2, czyli to. Tutaj macham tym pierwszym. 15 minut, dobra. Najpierw lecimy na tym. No. No to jest nierealne, to nie jest prawdziwe, ale błagam, obejrzmy to, bo to jest śmieszne i fajne. I tak, to nie będzie połączone. Ale jak będzie piosenka, to będę was zagadywał.
Kaizen należy do Viz Media, Gigaku Tamiego oraz Mapy. Więc proszę, wspierajmy oficjalne wydania naszych ulubionych serii.
Dokładnie.
<laughs> Posłuchaj, lubię cię i chcę ciebie. Możemy zrobić to po dobroci lub po złości. Wybór jest twój.
Nie, nie dotykaj!
No, nie martw się, mały, będę...
Go!
Chcemy, żebyś załatwił 16-letniego Yutę Okkotsu. Zabił już ponad 50
Świetnie, będzie naszym nowym uczniem. Ale będzie fajnie.
Ech, przysięgam, któregoś dnia wszyscy przez ciebie, kurwa, umrzemy.
Chcę umrzeć, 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 chcę umrzeć.
Super! Zawsze chciałem mieć ucznia z myślami samobójczymi. W ogóle, co się z tym stało?
Próbowałem się zabić, ale moja martwa dziewczyna, która śledzi mnie 24/7, mi nie pozwoli.
O.
Wszystkiego najlepszego, Yuta.
Wow, dzięki, Rika! Zawsze chciałem... Pierścionek?
<laughs> Kiedy dorośniemy, to weźmiemy ślub.
Fajnie! Co to ślub?
Nie, fajnie. Ja nie wiem.
Kurde! Wiedziałem, że jeżdżenie z zamkniętymi oczami jest złym pomysłem.
Racja.
Będziemy już na zawsze razem.
O, biedactwo moje. Tak czy siak, od dzisiaj będziesz...
Nie idę!
Idziesz.
Nie idę!
Idziesz.
Skurwysynie, ja nie!
Jeden z twoich kolegów to gadająca panda. Przedstawię cię twoim nowym kolegom. Maki, użytkowniczka kijka, która bez niego jest bezużyteczna.
Zaraz ci ten kij w dupę wsadzę.
Toge, gada przeklętą mową i gada tylko dzisiejszym slangiem.
Slay.
I panda.
Uala.
Nie przejmuj się mną. Dosłownie nic w tym filmie nie robię.
Co?
Yuta i Maki, skoro nie mamy nic lepszego do roboty, pójdziecie uratować jakieś dzieciaki. Panda i Toge, wy dwaj zróbcie coś w tle, sam nie wiem.
Fajnie, może powinienem z nią pogadać. Co może pójść nie tak? Hej, miło mi poznać.
Widać, że znęcano się nad tobą. Co więcej, z chęcią też bym poprawiła. Czemuś ciebie taka pizda, widać, że prawiczek. Fuj!
Nie przejmuj się tym. W sensie ma rację, ale wciąż pewnie tylko łamiecie pierwsze lody.
O, dzięki, panda, naprawdę. Czekaj, co miałeś na...
Ruchy, przydupa!
Już idę!
5 minutes later.
Patrz i podziwiaj! Tak walczy prawdziwy weteran!
Nie!
Wow, Maki, to było...
Ani słowa więcej.
No to pokazałaś weterana.
Co mamroczesz?
Nic.
Hurra! Jesteśmy uratowani!
Co ty pier...
Cóż, wszyscy tutaj zginiemy.
Ech, ty kurwi kleszczu! Czemu w ogóle jesteś w technikum jujutsu?
Ten ślepy mnie zmusił.
Szczerze, u mnie to samo. Ale jaki jest twój cel? Twoje marzenie!
Moje marzenie? A, no tak, ja!
Tak! Wyduś to!
Ja chcę pogłaskać pandę!
O mój Boże.
Rika, wybieram
Ja też, ja też. Też się chcę pogłaskać pandę.
cię!
Hej, gratulacje! To twoje pierwsze zwycięstwo jako
Gayman. Sorry, żeby tak powiedziałem. Musiałem. Naprawdę musiałem. No sorry. Oddziałmy. Już jesteśmy chyba odcinku, bo mam tyle internetu, co IQ. Jeden. <laughs> Dobra, widzimy się na tym odcinku. Obiecuję, że teraz będziemy wszystko. Pa. Pa.